Dworzec Kwidzyński stał się świadkiem niecodziennego wydarzenia. W czwartek trzeciego września w południe po raz pierwszy na peron pierwszy wjechał nowy nabytek Sejmiku Województwa Pomorskiego. Tego dnia odbyła się oficjalna prezentacja jednego z czterech pojazdów spalinowych, jakie wozić będą pasażerów na trasie między Grudziądzem a Malborkiem. W pierwszą trasę z Malborka do Kwidzyna wicemarszałek województwa pomorskiego Ryszard Świlski zabrał ze sobą samorządowców z Powiśla i Żuław.
Dzisiaj podsumowujemy projekt, który robiliśmy razem z naszymi partnerami szwajcarskimi. To jest duży projekt, nie tylko taborowy, bo kupiliśmy cztery pojazdy szynowe, pojazdy spalinowe do obsługi linii dwieście siedem w relacji Grudziądz-Kwidzyn, ale też z możliwością dojazdu późniejszego chociażby do Trójmiasta. To zakup czterech nowoczesnych pojazdów spalinowych. Pojazdy spalinowe, które kosztowały czterdzieści cztery miliony złotych. Dostaliśmy dofinansowanie z programu, programu szwajcarskiego siedemdziesiąt pięć procent całości wydatków. Ale to nie tylko projekt dotyczący zakupu pojazdów szynowych dla te, tej linii kolejowej numer dwieście siedem, bo to również rewitalizacja linii kolejowej dwieście siedem. Nie tylko nam, ale i Szwajcarom zależało na tym, żeby podejść do nowej jakości absolutnie przejazdów kolejowych w ramach e, zmiany chociażby tego, e, jak ta linia kolejowa dwieście siedem ma wyglądać, czyli chociażby rewitalizacja całego układu kolejowego, e, zmiany na przystankach. To jest drugi aspekt. A udało się przy okazji, z czego bardzo się cieszę, również remontować most w Brachlewie. To też jest wartość dodana tego projektu. Dzisiaj go podsumowujemy. Trwał ten projekt dobrych kilka lat, ale muszę powiedzieć, że partnerzy szwajcarscy są bardzo wymagającymi partnerami i musieliśmy też dostosować się do tych zasad, które zostały nam przedstawione. Ja się dzisiaj bardzo cieszę z tego powodu, dlatego że chcemy po pierwsze, aby jakość przewozów transportu kolejowego w województwie pomorskim była jak najlepsza albo coraz lepsza. Te pojazdy, ten pojazd, w którym jesteśmy, pokazuje, że jakość przewozów regionalnych jest coraz wyższa i chcemy, żeby ludzie zostawili samochody w park and ride'ach, zostawili koło dworca, na miejscach parkingowych, przesiedli się do pojazdów kolejowych i korzystali z tych połączeń jak najbardziej.
Czy ta dzisiejsza inwestycja przełoży się w jakiejś dalszej perspektywie na przykład na zmianę cen biletów?
Myślę, że to nie jest element, który ma wpływ na zmianę cen biletów, bo ceny biletów nie są kształtowane w związku z tym, jakimi pojazdami się poruszamy. My jesteśmy właścicielem tych pojazdów, przewoźnikiem na linii są przewozy regionalne akurat w tym wypadku.
Ale to nie ma przeniesienia czy przełożenia na, na wysokość stawek biletowych, bo to nie pojazd decyduje o tym, czy jakby jego jakość, ale też stawki, jakie Polskie Linie Kolejowe na poszczególnych liniach kolejowych nam wyznaczają, jeżeli chodzi o stawki dostępu, i to kształtuje tak naprawdę wartość czy też cenę biletu.
Nowe zespoły trakcyjne są klimatyzowane, posiadają sto sześć stałych miejsc siedzących oraz czternaście uchylnych, toaletę, system informacji pasażerskiej, dostęp do internetu WiFi. Pojazd wyposażony jest w monitoring wewnętrzny i zewnętrzny. Może rozwijać prędkość maksymalnie do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Za bezpieczeństwo wysiadających odpowiada dodatkowy wysuwany stopień. O komforcie i bezpieczeństwie podróży jako pierwsi mogli się przekonać przedstawiciele miast i gmin powiatu kwidzyńskiego.